Cześć, z tej strony Gwiezdne Archiwum. W dzisiejszym materiale poruszę temat, który wydaje się oczywisty, a jednak bardzo ciekawy w głębszym poznaniu. Wszyscy wiemy, że Palpatine wydał rozkaz 66 i praktycznie w 100% zniszczył Jedi. Ale czy na pewno to on był jedynym winowajcą? Przecież zakon wydawał się tak potężny, więc fakt, że jeden polityk był w stanie zniszczyć tą ponad tysiącletnią instytucję, jest dość dziwny. W swoim filmie uwzględniłem 5 fundamentalnych błędów, przez które Jedi sami wydali na siebie wyrok na długo przed narodzinami Imperium. Zacznijmy od absolutnych podstaw, które bardzo często ignorujemy. Chodzi o geopolitykę i duchowość zakonu. Musimy zrozumieć, że lokalizacja w świecie Gwiezdnych Wojen również jest bardzo ważna. Moje ulubione stwierdzenie, czyli środowisko, które cię otacza, to pośrednio wyznacza też ciebie, pasuje tutaj idealnie. Tradycyjny, pierwotny model zakonu Jedi opierał się na symbiozie z naturą. Przez tysiąclecia warstwy Jedi powstawały na planetach takich jak Tython lub Ossus. Spytacie dlaczego? Po prostu były to światy tętniące żywą mocą. W ciszy, z dala od jakiegokolwiek szumu, wśród lasów i oceanów Jedi mogli wsłuchiwać się w wolę mocy, niezagłuszoną przez emocje miliardów istot. Izolacja nie była ucieczką, była narzędziem niezbędnym do zachowania obiektywizmu i czystości umysłu. Natomiast w czasach prequeli widzimy odejście od tej doktryny. Jedi przenieśli swoje serce do centrum galaktycznego chaosu, czyli na Coruscant. Zanurzyli się w oceanie cywilizacyjnego hałasu, chaosu i co najważniejsze polityki. I to jest pierwszy poziom tego błędu. Siedzieli w swoim pięknym złotym pałacu, dosłownie rzut beretem od Senatu. Ta fizyczna bliskość z polityką była gwoździem do trumny ich niezależności. Kiedy codziennie masz kontakt z senatorami lub kanclerzem, to przestajesz być duchowym doradcą. Jedi stali się de facto główną częścią Republiki i bardziej urzędnikami w szatach, aniżeli obrońcami pokoju. Ale jest też inna bardzo ciekawa kwestia, o której w filmach nic nie mówią. A jest ona bardzo kluczowa w obecnym kanonie, m.in. w opowieści Tarki. Świątynia Jedi na Coruscant nie została postawiona w tym miejscu przypadkowo. Zbudowano ją dokładnie na fundamentach starożytnej, potężnej kapliczki Sithów. Logika ówczesnych mistrzów wydawała się słuszna. Chcieli zapieczętować to miejsce, przykryć mrok światłem i zneutralizować złą energię swoją obecnością. To był akt niesamowitej pychy. Wydawało im się, że są tak potężni, że sama ich obecność wystarczy, by zdusić starożytne zło. Bardzo się jednak mylili. Przez tysiąclecia, dzień po dniu, ciemna strona działała z podziemi w górę, przenikając przez całą świątynię. To nie był nagły atak, to środowisko powoli, ale skutecznie zaciemniało myślenie mistrzów. Wpływała na ich nastroje, potęgowało arogancję i osłabiało zdolność jasnowidzenia. Yoda wielokrotnie powtarzał, że ciemna strona wszystko przysłania.
Nic dziwnego, w końcu oni dosłownie siedzieli na reaktorze ciemnej strony. Żyli w toksycznym środowisku na własne życzenie, myśląc, że panują nad sytuacją, podczas gdy to sytuacja panowała nad nimi. To właśnie ta mgiełka sprawiła, że nie byli w stanie wyczuć Palpatina, który siedział tuż obok. Oczywiście kanclerz też był potężnym użytkownikiem mocy i skutecznie się ukrywał, ale zakon sam w sobie też mu tym pomógł. Kolejnym elementem tej układanki, który moim zdaniem bardzo mocno przypieczętował los zakonu, była całkowita utrata tożsamości. Przez tysiąclecia Jedi definiowali się bardzo precyzyjnie, jako strażnicy pokoju, a nie żołnierze albo wojownicy. Ich podstawową rolą w galaktyce była dyplomacja, mediacja i wygaszanie konfliktów, zanim poleje się krew. Miecz świetlny był ostatecznością, wyciągany tylko i wyłącznie wtedy, gdy zawiodły absolutnie wszystkie inne środki pokojowe. Tymczasem w momencie wybuchu wojen klonów, Rada Jedi bez mrugnięcia okiem niemal automatycznie przyjęła dla swoich członków stopnie wojskowe w Wielkiej Armii Republiki. Mistrzowie i rycerze stali się generałami, nawet nastoletni padawani byli dowódcami. To była fundamentalna zdrada ideałów, na których ten zakon został zbudowany i na których opierał swój kręgosłup moralny. Musimy sobie uświadomić, jak gigantyczny i wręcz kardynalny błąd tutaj popełniono. Wojny klonów to konflikt na skalę galaktyczną, który rządzi się swoimi prawami, które stoją w rażącej sprzeczności z kodeksem Jedi. Wojna przecież z natury wymaga agresji. Generał Jedi, który powinien medytować nad wartością każdego życia w mocy, musi zdecydować, który batalion klonów wysłać na pewną śmierć, żeby zdobyć strategiczny punkt albo zniszczyć fabrykę droidów. Nawet ci dobrzy, tacy jak Anakin albo Plo Koon, musieli żyć z ciężarem tysięcy istnień, które zginęły pod ich dowództwem. Zmuszając Jedi do stanięcia na czele Wielkiej Armii, Sidious wykonał genialny ruch strategiczny. Wyciągnął ich na swoje boisko. Ciemna strona mocy to nie tylko błyskawice z rąk. Ona karmi się konfliktem, strachem, gniewem i cierpieniem. Każdy dzień spędzony na froncie, każde wydane rozkazy ataku na Geonosis, Umbarze czy Mygeeto, każda bitwa, w której w męczarniach ginęli ludzie i klony, systematycznie oddalała Jedi od światła, a przybliżała ich do mroku. Wszechobecna śmierć tworzyła w mocy mgłę, która uniemożliwiała jasne widzenie przyszłości. Jedi stawali się coraz bardziej bezwzględni, zatracając swoją duchowość na rzecz skuteczności bojowej. Przestali słuchać mocy, a zaczęli słuchać meldunków taktycznych. Co więcej, ta decyzja zniszczyła ich wizerunek w oczach społeczeństwa. To był PR-owy strzał w kolano. Jedi stali się w oczach przeciętnego obywatela twarzą wojny, tak samo jak separatyści. Dla zwykłego mieszkańca galaktyki nie było żadnej różnicy, czy to jasna, czy ciemna strona.
Kiedy więc nadszedł rozkaz 66, wszyscy widzieli koniec wojny, a zdrada Jedi sprzedana przez Palpatina była dla społeczeństwa czymś sensownym i raczej nie zastanawiali się nad tym dłużej. Jedi przegrali tę wojnę moralnie w tym samym dniu, w którym zdecydowali się w niej walczyć jako generałowie. Dali sobie wmówić, że aby ocalić pokój, muszą stać się żołnierzami, a to jest paradoks, który ich zniszczył. Nie można walczyć o pokój, prowadząc tak brutalną wojnę. Teraz przejdziemy do psychologii, bo to właśnie na tym polu system zawiódł, tworząc idealny grunt pod narodziny Dartha Vadera. Kodeks Jedi, który znamy z prequeli, opierał się na błędnym założeniu dotyczącym zarządzania emocjami. Promował on całkowite wyparcie zamiast nauki radzenia sobie z uczuciami. Ten model mógł działać i prawdopodobnie działałby idealnie dla rasy takiej jak Yoda. Yoda to istota żyjąca 900 lat. Dla niego perspektywa przemijania, śmierci i czasu jest zupełnie inna niż dla takiego Anakina. Dla wielkiego mistrza 50 lat to mrugnięcie okiem. Krótki epizod, bo tak naprawdę kiedy żyjesz prawie 1000 lat, naturalnie uczysz się tego dystansu, bo wszyscy, których znasz, umierają na twoich oczach. Natomiast aplikowanie tej samej miary do ludzi jest naprawdę średnim pomysłem. To tak jakby kazać gepardowi zachowywać się jak żółw. Zakaz przywiązywania stworzył w zakonie kulturę strachu, wstydu i gigantycznej hipokryzji. Młodzi padawani tacy jak Anakin nie byli uczeni, jak kochać mądrze, jak budować zdrowe relacje czy jak przeżywać żałobę. Strach o bliskich to prosta droga do ciemnej strony, gdzie niekoniecznie musiało tak być. Wmawiano im, że naturalne ludzkie odruchy są błędem systemu, który trzeba usunąć. Anakin kochał swoją matkę, kochał Padme i jednocześnie czuł się winny za każdym razem, gdy o tym pomyślał. Czuł się gorszym Jedi, no bo łamał jakieś głupie zasady. A przecież wiemy, że wyparte emocje nie znikają. One nie rozpływają się po prostu tak o. One schodzą do podświadomości, tam zamieniają się we frustrację i załamanie, a w końcu eksplodują ze zdwojoną siłą w najmniej odpowiednim momencie. Najlepszym dowodem tej systemowej porażki jest scena z Zemsty Sithów. Anakin Skywalker, człowiek na skraju załamania nerwowego, który nie śpi od dni, dręczony koszmarami o śmierci żony, przychodzi do mistrza Yody. Przychodzi do swojego wielkiego mistrza, do autorytetu, szukając jakiegokolwiek ratunku. Niestety nie dostaje żadnego wsparcia ani pomocy, a to przybliżyło Anakina do pójścia w ciemną stronę i jednocześnie upadku zakonu. W tym kontekście to nie Sithowie stworzyli Vadera. Anakin nie zdradził Jedi dlatego, że chciał władzy. Zdradził ich, bo w najważniejszym momencie swojego życia oni mu nie pomogli. Wszystkie nierozwiązane problemy zmieszały się w jedną wielką decyzję, jaką było dołączenie do Palpatina.
Czwartym problemem, który kompletnie zaślepił zakon, była pycha. W przypadku Jedi nie objawiała się w przechwałkach, ale w czymś znacznie gorszym, w całkowitym braku krytycznego myślenia. Byli tak przekonani o swojej potędze i swojej słuszności, że przestali zauważać rzeczywistość, która zmieniała się na ich oczach. Przykładem tej postawy jest postać bibliotekarki Jocasty Nu i jej zdanie z Ataku Klonów, które powiedziała Obi-Wanowi, że jeżeli czegoś nie ma w naszym archiwum, to znaczy, że nie istnieje. To zdanie to przykład mentalności całego zakonu Jedi tamtego okresu. Oznacza to, że dla Jedi wiedza teoretyczna zgromadzona w świątyni stała się ważniejsza niż fakty. Po pierwsze, zbagatelizowali powrót Sithów, czyli informację o Darthie Maulu w Mrocznym Widmie. Kiedy Qui-Gon Jinn, szanowany mistrz, melduje Radzie, że walczył z Sithem, reakcja jest dziwna. Ki-Adi-Mundi mówi wprost, że to niemożliwe, że Sithowie wyginęli tysiące lat temu. Ale skąd ta pewność? No z arogancji, nie mieli na to dowodów, po prostu wygodniej im było myśleć, że wojnę wygrali już raz na zawsze. Uznali, że są tak potężni, że ciemna strona nie ma prawa się odrodzić bez ich wiedzy. To uśpiło ich czujność na dekadę, pozwalając Sidiousowi działać w cieniu. Po drugie, zignorowali bezpośrednie, dosłownie wprost ostrzeżenie hrabiego Dooku na Geonosis. Trzymając uwięzionego Obi-Wana, mówił mu wprost, że Republiką włada teraz Mroczny Lord Sithów i setki senatorów są pod wpływem Dartha Sidiousa. Dodatkowo ukrywanie własnych słabości. Mace Windu i Yoda wiedzieli, że ich zdolność widzenia przyszłości słabnie, że ciemna strona ich oślepia. Yoda wprost mówił, że nawet nie mogą powiedzieć o tym Senatowi, bo ich wrogowie się rozmnożą. Postanowili więc ukryć ten fakt, aby nie stracić pozycji politycznej i autorytetu w galaktyce. Ta arogancja, ten strach przed utratą twarzy i przyznaniem się do błędu sprawiły, że nie mieli oni czystej karty i myśleli o swojej pozycji politycznej, zamiast skupiać się na mocy i w ten sposób zapobiec najgorszemu. Palpatine nie musiał nawet specjalnie się chować, żeby zostać niezauważonym. Uwierzenie we własne kłamstwa o byciu niepokonanym było tym, co ostatecznie ułatwiło Sithom wygrać bez walki. Wreszcie dochodzimy do ostatecznego gwoździa do trumny. Mowa o sprawie Ahsoki Tano. To nie był tylko kolejny wątek w serialu Wojny Klonów. To był też test moralny dla całej instytucji Zakonu Jedi. Rada pokazała swoje prawdziwe, tchórzliwe oblicze. Ahsoka Tano, padawanka wybrańca, dziewczyna, która dorastała w murach świątyni i walczyła dzielnie za Republikę, została oskarżona o zamach terrorystyczny na świątynię i morderstwo. Dowody są poszlakowe, a sytuacja jest bardzo niejasna.
Czego w takiej sytuacji można by oczekiwać od jej mistrzów? Wsparcia albo jakiegoś domniemania niewinności, a przede wszystkim rzetelnego wewnętrznego śledztwa. Natomiast wystarczyła odrobina presji politycznej ze strony admirała Tarkina i kanclerza Palpatina. Mistrzowie tacy jak Mace Windu czy Ki-Adi-Mundi nie zachowali się jak prawdziwi przywódcy. W trybie ekspresowym, bez mrugnięcia okiem, wyrzucili Ahsokę ze swoich szeregów. To była egzekucja symboliczna, odebrali jej status padawana, zerwali jej warkoczyk, pozbawili ochrony prawnej i immunitetu, tylko po to, by wydać ją wojskom Republiki, gdzie czekał ją pewny wyrok. Pokazali Senatowi, że są lojalni i współpracują z nimi. Poświęcili własną podopieczną, byleby tylko zachować dobre układy z rządem. Dla Anakina Skywalkera to był wstrząs, po którym nigdy się psychicznie nie podniósł. Musimy pamiętać, że Anakin był jedyną osobą, która w nią wierzyła. Kiedy Rada debatowała nad wyrzuceniem jej z zakonu, Anakin biegał po brudnych kanałach Coruscant, szukając prawdziwego zamachowca. Zobaczył wtedy na własne oczy, że ci wielcy mistrzowie, których miał podziwiać, to w rzeczywistości tchórze. Zrozumiał, że w tym zakonie nie ma miejsca na lojalność, przyjaźń czy sprawiedliwość. Jest tylko polityka i dbanie o swój wizerunek. Kiedy Anakin złapał prawdziwą sprawczynię, czyli Barriss Offee, i oczyścił Ahsokę z zarzutów, Rada Jedi nawet nie miała odwagi szczerze przeprosić. Mace Windu stwierdził, że to była wielka próba mocy, która uczyniła Ahsokę silniejszą. Młoda padawanka, widząc to zakłamanie, podjęła jedyną słuszną decyzję – odeszła. I w chwili, gdy Ahsoka zeszła po schodach świątyni, Anakin mentalnie odszedł razem z nią. Został w strukturach tylko ciałem, ale jego serce i lojalność wobec Rady przestała istnieć. Zrozumiał, że ta organizacja jest zepsuta i nie zasługuje na jego poświęcenie. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta krótka analiza i oczywiście dajcie znać w komentarzach swoje przemyślenia odnośnie zakonu i wielkich mistrzów. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji na tym kanale, bo jedynie 5% oglądających kliknęło już ten przycisk. No i łapkujcie w górę oczywiście. Dzięki za oglądanie, niech moc będzie z Wami.